Cześć, siódme zadanie od Wojtka w ramach darmowych korepetycji, czyli ty mi wysyłaj zadania, ci rozwiązuję całkowicie za free i rozwiązania oczywiście wrzucam na YouTube'a. W zadaniu siódmym mamy tak. Krótsza przekątna trapezu prostokątnego dzieli trapez na dwa trójkąty. Zauważcie, że tu jest mój trapez, może ja go sobie tak troszkę Wam oznaczę, czyli tu będzie tak A, tu będzie B, C i D. Żebyście wiedzieli, że to jest cały trapez A, B, C, D, tak? <clears throat> Dobra. Krótsza przekątna trapezu prostokątnego, no to to jest krótsza przekątna. Dzieli trapez na dwa trójkąty, z których jeden jest równoboczny, to jest oczywiście ten niebieski, no a drugi jest prostokątny, to jest ten zielony, zielony i niebieski, tak? Znajdź pole tego trapezu, wiedząc, że jego wysokość jest równa 2. Czyli wiemy o tym, że tu jest 2. Ej, 2. Dobra. Skoro tu jest C, to ja sobie napiszę, że tu już jest jakieś E. Zauważcie, że nasza wysokość CE jest dokładnie taka sama jak wysokość AD. Odcinek AD jest równy odcinkowi CE z tej prostej przyczyny, że jest to trapez, czyli te podstawy trapezu są zawsze równoległe, tak? Czyli mogę też tu napisać od razu, że jest 2, choć raczej nam to nie będzie potrzebne. Dobrze, co my mamy policzyć? Pole tego trapezu. Żeby policzyć pole tego trapezu, to ja muszę zauważyć jedną rzecz, że jeżeli tu jest trójkąt nasz równoboczny, to oczywiście jego bok ma długość A, więc tu też jest A, tak? Odcinek AB, może napiszę tak, AB też równa się A. Ale skoro to jest wysokość, to w trójkącie równobocznym dzieli to na połowę, tak? Wysokość. To znaczy, że odcinek AE to jest 1 druga A. Ale odcinek AE jest dokładnie taki sam jak odcinek DC. Czyli ja tu napiszę, że to też jest równe DC. Ok? Odcinek, długość odcinka się tak oznacza. O, dobra, i to samo tu, ciach, ciach, ciach. Jasne? To jest na razie moje oznaczenie. Czyli wiem, że tu jest 1 druga A, tu jest całe A i tu też jest 1 druga A. Trzeba oczywiście to A najpierw wyliczyć, ale to sobie wyliczymy ze wzoru na wysokość w trójkącie. Bo wzór na wysokość w trójkącie to jest oczywiście A pierwiastków z 3 przez 2. Czyli jeżeli za moje h podstawiam sobie dwójeczkę, to otrzymuję, że 2 równa się a pierwiastków z 3 przez 2. Pomnożymy to przez 2, a więc 4 równa się a pierwiastków z 3. Ja to pomnożę przez pierwiastek z 3. 4 razy pierwiastek z 3 to są 4 pierwiastki z 3.
Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3 i jeszcze a. I teraz podzielę sobie to przez 3, czyli ostatecznie a równa się 4 pierwiastki z 3 przez 3. Ok? Dobra. No to nie zostaje mi nic innego, jak po prostu policzyć pole mojego trapezu już od razu. Wzór jest taki. A plus B przez 2 razy wysokość. <clears throat> No to P równa się. Tu będzie dwójeczka. A to jest oczywiście podstawa cała, czyli to nasze A, czyli to jest 4 pierwiastki z 3 przez 3. B, czyli to jest to, co mówiłem, połowa z A. Połowa z 4 pierwiastków z 3 przez 3 to są oczywiście 2 pierwiastki z 3 przez 3. No i to jeszcze jest wszystko wymnożone przez naszą wysokość, która jest równa 2 i która elegancko nam się z tym poskraca. Czyli nasze pole jest równe, to tu już, <clears throat> skoro tu jest 1, tu jest 1, to tu już nie ma tych dwójek i mamy 4 pierwiastki z 3 przez 3 plus 2 pierwiastki z 3 przez 3. Ja Wam to jeszcze rozpiszę, żeby wszystko było jasne. 4 pierwiastki z 3 plus 2 pierwiastki z 3 to jest oczywiście 6 pierwiastków z 3 przez 3. Szósteczka się skróci z trójką, tu jest 1, tu jest 2. A więc ostatecznie nasze pole całego trapezu to jest 2 pierwiastki z 3. I tyle. Zastosowanie wzoru na wysokość i zastosowanie wzoru na pole tego naszego trapezu. Oczywiście trzeba było sobie właśnie przeanalizować troszkę to zadanie, że jeżeli tu jest trójkąt równoboczny i tu jest A, no to tutaj będzie połowa z tego A. Jak można było inaczej zrobić to zadanie? Wykorzystać, że tu jest 60 stopni. Tak, bo w trójkącie równobocznym jest 60 stopni. Masz bok, masz kąt, wyliczysz wszystkie długości. I tą, no ta jest ta sama i ta jest ta sama. Też by wyszło. Czy jeszcze się dało jakoś to zrobić? <clears throat> No dało się jeszcze niby z podobieństwa, tylko z przystawania trójkątów, bo ten trójkąt, ten trójkąt i ten trójkąt są przystające, czyli dokładnie takie same. No ale to już kombinowanie i zabawa. Dobra, tyle. No, dzięki za uwagę. Pytania w komentarzach, a ja zmykam do ósmego już zadania. Na razie, cześć.
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.